Trzecia kolejka Ligi Fanów. Jesteśmy po pierwszych spotkaniach. Między innymi mecz Sambanieros The Drink Team. Ze mną Kacper Ciołek i Mikołaj e, Kulik. szesnaście cztery porażka. No na razie zbieracie cały czas frycowe. Czy czegoś te pierwsze trzy mecze was nauczyły?
No tak szczerze to niczego, nie wyciągamy żadnych wniosków, nie ma...
<laughs> Twardo, na grubo.
No tak, no co, co by tu dużo mówić, no nie wyciągamy wniosków, nie ma też replay z meczy, żeby przede wszystkim zobaczyć nasze błędy. No ale miejmy nadzieję, że wygramy chociaż jeden mecz, nie zajmiemy ostatniego miejsca, bo to będzie porażka totalna. No ogólnie jedna wielka klapa, nie ma co na ten, nie ma co na ten temat więcej mówić.
A Mikołaj, jak wygląda to z twojej perspektywy?
No, popełniamy pra- praktycznie można powiedzieć karygodne błędy, tak naprawdę nie wyciągamy też z tego wniosków, tak jak Kacper powiedział. E, Nie trenujemy, jeżeli już wychodzimy na przykład sobie pograć tak po prostu między meczami, to robimy to w sposób taki, jaki nie powinniśmy, nie, nie trenujemy tego, co powinniśmy, nie trenujemy gry pod presją, tylko na przykład jakieś strzały z daleka. E, I tak naprawdę, no, z tak, jeżeli będziemy grać tak dalej, no to nie, nie wróży nam dobrej przyszłości.
No bardzo krytycznie podchodzicie do tego, no bo ja obserwowałem dzisiaj e, pierwszą połówkę waszego spotkania i e, piłkarsko moim zdaniem nie odstawaliście od zespołu The Drink Team, ale brakowało właśnie takiego trochę pomysłu i e, no i tak jak mówicie, te, te głupie błędy, które no, za często wam się zdarzają.
My jeszcze nie mamy takiego cwaniactwa boiskowego, tak jak starsi, że no ogólnie takiego cwaniactwa boiskowego. Nie potrafimy jeszcze się jakby do końca zgrać, no nie ukrywajmy, jesteśmy młodą drużyną, jeszcze niezgraną, mieliśmy in, in, inny zespół, ale nie, wy-, nie wyszło nam. Przyszliśmy tutaj, chcieliśmy się jakoś pokazać, ale no jeszcze trzeba wyciągnąć, wyciągnąć duże, dużo wniosków, no.
Dużo wniosków. A ja powiem szczerze, że bardzo się cieszę, bo jesteście najmłodszą, najmłodszą drużyną e, w Lidze Fanów i mimo wszystko się nie poddajecie, przychodzicie cały czas z pełnym zestawieniem. E, coś twoim zdaniem, Mikołaj, można, można poprawić e, w waszej grze?
Przede wszystkim e, można poprawić, tak jak już tutaj wspominałem, te głupie błędy. E, trzeba będzie przede wszystkim wytykać. Też e, szkoda, że tych replay nie ma, ale przede wszystkim e, no tutaj co można poprawić. E, nastawienie na te mecze, ale jednocześnie ich, do nich przygotowanie, bo e, jednak no jeżeli my graliśmy te dwa pierwsze mecze z połową drużyny, która przyszła no w stanie, że tak powiem, upojenia alkoholowego, no to bądź, bądź po jakiejś imprezie, no to to nie jest podejście na poważnie.
Bądź po upojeniu alkoholowym.
Wiadomo, nie jest to, nie jest to nie, powiedzmy Liga Mistrzów, ale no powinniśmy brać to na poważnie, powinniśmy grać na sto procent, a nie e, traktować to powiedzmy tylko jako zabawę.
Ja myślę, że musicie sobie pogadać e, w, w, wspólnie w drużynie. No i życzę wam lepszych wyników e, i jestem przekonany, że na pewno potencjał boiskowy na to jest. Dzięki.
Dzięki bardzo.